Cześć, witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Dzisiaj, słuchajcie, opowiem Wam trochę o pracy tutaj w Szwecji, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak tą pracę, że tak powiem, w sposób bardzo prosty wyszukać. Tutaj pokażę Wam platformę tutejszego Urzędu Pracy, na którą możecie sobie wejść i sobie po prostu tej pracy poszukać, tak. Jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszam Was na odcinek. Wpisujemy sobie w Google arbetsförmedlingen.se. Ja Wam ten link podam w opisie, żebyście mieli po prostu szybciej, żebyście sobie weszli. No i tak, słuchajcie, tutaj jest strona. Strona jest oczywiście w języku szwedzkim. Ja tą stronę, słuchajcie, nie będę omawiać całą, wszystkie jej zakładki i tak dalej, tylko pokażę Wam, gdzie możemy, że tak powiem, bardzo prosto tak wejść tutaj i sobie pracy poszukać. No więc słuchajcie, zacznę od tego, co tutaj na tej stronie jest. Logga in, czyli możemy się tutaj zalogować na tą stronę. No i tutaj możemy sobie kliknąć i tutaj mamy osoby po prostu bezrobotne, tak, bezrobotne i pracodawcy mogą się zalogować za pomocą Mobile Bank ID, czyli elektronicznego systemu, tak, logowania. Za pomocą Teli i e-legitymacji, czyli też ci, którzy po prostu mają tą legitymację w Teli, czy też mogą się tutaj zalogować. Freja EID Plus też możemy i tutaj jest jeszcze International E-Identification. Dalej tutaj jest za pomocą nazwy użytkownika i hasła oczywiście też. To mnie ciekawi, dlatego że słuchajcie, tego nie było wcześniej i oni to dodali, tak samo jak tego nie było i tego też. To było tylko Mobile Bank ID i Bank ID wcześniej, więc sama jestem ciekawa, co tutaj Szwedzi zrobili. Wejdziemy, zobaczymy. No słuchajcie, można, zobaczcie, są kraje i można za pomocą po prostu właśnie tego <laughs> legitymacji zalogować się tu, więc słuchajcie, no weźmiemy dla przykładu Polskę i zobaczymy, co tutaj, no wow, loguje się w publicznej usługi zagranicznej, no i macie profil zaufany e-dowód, czyli możecie się tutaj na tą stronę szwedzkiego Urzędu Pracy możecie się zalogować za pomocą profilu zaufanego albo e-dowód. No słuchajcie, ja jestem w szoku. <laughs> Wcześniej tego nie było. Więc jeżeli macie profil zaufany albo e-dowód z Polski, no to możecie się tutaj zalogować. Ja też to posiadam, więc <laughs> sama jestem ciekawa, słuchajcie, co tam dalej jest, tak?
Więc no, powiem Wam, że ciekawa taka informacja. Lecimy dalej. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. No tutaj oczywiście tak, pomoc w przypadku logowania, tak, jeżeli mamy jakiś problem z zalogowaniem i tak dalej, więc tutaj wszystko jest. Co tutaj, słuchajcie, dalej? Tutaj jest, możemy sobie wybrać oczywiście other languages, inne języki. W innych językach mamy, słuchajcie, angielski jest, jest arabski, dari, różne, rosyjski jest, język migowy też jest, ukraiński i tak dalej. No, polskiego nie ma, słuchajcie, no. Pff. <laughs> Polskiego nie ma, ja tutaj <laughs> Wam nawijam <laughs> po polsku. Więc możecie sobie też wybrać stronę i sobie po prostu tak w odpowiednim języku. Sök, no to szukaj i tu jest menu, tak? Tutaj są zakładki, start, moje strony, szukanie pracy na platformie Platsbanken, tak się nazywa. Tu są inne języki oczywiście, Arbetslös, czyli bezrobotny i co teraz, extra stöd, dofinansowanie od państwa, zawody i przyszłość, różne szkolenia i studia na przykład, jak znaleźć pracę. Tutaj mamy CV, różne po prostu podania, rozmowy kwalifikacyjne i tutaj mamy pracę w Szwecji, więc tak to wygląda. Ja tego mówię, nie będę, słuchajcie, omawiać aż tak, bo tego jest naprawdę dużo i <laughs> no tutaj odcinek to by był naprawdę, godzina to jest po prostu chyba za mało. <laughs> Więc jak tutaj jest z tą pracą, tak? No to tutaj właśnie macie na samym wstępie, widzicie, jest Sök jobb i Platsbanken, czyli szukaj pracy w Platsbanken, czyli na tej właśnie platformie i tu jest dla pracodawców jeszcze, możemy sobie wejść. Tak, tu są, jak widzicie, wolne prace w Szwecji, tak? I tutaj możemy sobie wybrać, tak, miejscowość, tutaj mamy oczywiście regiony podane, Län i tak dalej, Skåne län, Sztokholm i tak dalej. I tutaj możemy sobie kliknąć i wybrać sobie miejscowość już, która nam po prostu, słuchajcie, pasuje, tak? Tutaj yrke, czyli zawód, więc słuchajcie, tu są kategorie podane o z tej strony, jak widzicie. I co tutaj jest? No, różne kategorie są, więc ja tego dzisiaj, słuchajcie, nie będę tego omawiać, tych kategorii, bo tego jest po prostu za dużo. I taką przykładową może pokażę odnośnie właśnie zdrowia i tak opieki zdrowotnej. No to sami widzicie, ile tych zawodów jest, więc słuchajcie, i no, zawody są, słuchajcie, po szwedzku i nawet jak, słuchajcie, Wybierzemy sobie coś, jakiś właśnie tutaj z kategorii i tak dalej, to jest to tak, że nawet jeżeli zmienimy sobie stronę i wchodzimy na Platsbanken, to dalej mamy, słuchajcie, w języku szwedzkim i ta strona jest po prostu nieprzetłumaczona. No i zapytacie pewnie dlaczego. Dlaczego się tak dzieje, skoro jeżeli mamy tutaj inne języki i tak, i możemy sobie wybrać dowolny język, no słuchajcie, no tutaj mamy na samym wstępie podane, że jak sami widzicie, jest po szwedzku. Czyli cała ta strona, cały ten Platsbanken jest w języku szwedzkim. Nie jest dostępny on w języku angielskim. Dlaczego? Zaraz Wam to wyjaśnię. No i słuchajcie, no i to by było tyle. Tu jeszcze mamy więcej po prostu ogłoszeń, które są i tutaj mamy tak też zawody, więc na rynku pracy, tak dla przykładu Wam powiem, że na przykład pielęgniarka i właśnie z tutaj tak 1681 jest tak dostępnych miejsc pracy, o tak. Lärare tutaj jest na przykład nauczyciel, więc tyle jest ogłoszeń. Wszystkie ogłoszenia są oczywiście, słuchajcie, w języku szwedzkim. Tak, tutaj jest w języku szwedzkim. I no i co? I co tutaj mamy, jak wejdziemy w jakieś właśnie ogłoszenia i tak dalej? No tutaj mamy tak miejscowość podaną, kiedy zostało opublikowane, o jakiej godzinie i tak dalej, kogo tutaj poszukują, na jakie stanowisko, czy to są na przykład tutaj szkoła podstawowa, klasa 4-6, nauczyciel, pedagog, o tak bym powiedziała. I słuchajcie, no tutaj widzicie, wszystko jest w języku szwedzkim, no tak jest, słuchajcie. Możecie oczywiście próbować sobie tą stronę ewentualnie przetłumaczyć. Jeżeli znacie język angielski, możecie stąd po prostu sobie, no nie wiem, post adres i do nich napisać w języku angielskim. W ten sposób no, możecie też próbować oczywiście, dlaczego nie, jeżeli macie przetłumaczone różne rzeczy, różne po prostu kwalifikacje swoje zawodowe i tak dalej. W ten sposób też możecie, ale możecie się spotkać właśnie też z odmową, bo zawody takie jak na przykład czy nauczyciel, czy właśnie lekarz, czy pielęgniarka i tak dalej, tutaj przez szwedzki system są po prostu one weryfikowane, więc trzeba mieć legitymację szwedzką. Oczywiście możecie sobie próbować tutaj wchodzić i mówię, Po kolei sobie po prostu wstukiwać, tak, tutaj sobie ewentualnie jakoś tłumaczyć to, no ale mówię, tłumaczenie w sposób przez Google Translate, nie róbcie tego, bo to wychodzą bzdury, wychodzą totalne bzdury. Jeszcze w języku angielskim, jeżeli, no to jeszcze, o tak, ale na język polski z języka szwedzkiego przez Google Translate, no to to jest, słuchajcie, pomyłka. Nie róbcie takich rzeczy, bo bzdury wychodzą i po prostu no nie da się, tak? No, mówię, no możecie pisać, czasami są podane numery telefonów nawet, czy nawet e-maile w różnych po prostu, wiecie, zawodach i tak dalej, więc możecie w ten sposób oczywiście kombinować, tak? Możecie próbować. Ja tutaj nie obiecuję, że wiecie, od razu znajdziecie, od razu się do Was odezwą i tak dalej, bo mówię, o, tutaj jest na przykład körkort, prawo jazdy też jest wymagane. Widzicie, språk, język szwedzki, angielski, to jest podstawa tutaj. Są jeszcze inne strony, ale to nie jest na ten odcinek, dlatego że mówię, że tego będzie za dużo na raz i zgubicie się, no i mówię, nawet samo to, że widzicie, kategorie zawodów, no są nieprzetłumaczone i nawet mówię, nawet zawody nie są przetłumaczone. W większości, no ci, co znają trochę może język angielski, no to mogą się domyślić, o co tutaj chodzi i tak dalej. No ale tak nie do końca, bo mówię, niektóre nazwy są po prostu szwedzkie i nie wszystko jest po prostu dostępne w języku, wiecie, angielskim, bo to jest język szwedzki, no. I już. <laughs> No i słuchajcie, jak się podobało? No sami widzieliście, że tak, że strona, <laughs> jeżeli wejdziemy sobie nawet na ten Platsbanken, no to jest w języku szwedzkim. No słuchajcie, tutaj jest Szwecja. Tutaj jest Szwecja i <laughs> oni mają do tego prawo. No, my jesteśmy, że tak powiem, gośćmi w tym kraju, jeżeli chcemy tu w ogóle przyjechać, zmienić czy kraj, czy po prostu tak, jeżeli jakiś nawet konflikt jest w danym kraju i nawet zmieniając kraj, miejsce zamieszkania i tak dalej, jeżeli już się na takie coś decydujemy, to uważam, ale to jest moje zdanie, uważam, że całą, że tak powiem, swoją godność taką narodową i to, że w większości tutaj nie ma po prostu języka, tak, angielskiego, który jest ogólnoświatowy, gdzie wszędzie możemy się w tym języku porozumieć i tak bez problemu i tak dalej, to możemy się spotkać tutaj właśnie z czymś takim, że no właśnie, tak jak ta strona, tak widzicie, w języku szwedzkim jest, oni są u siebie po prostu i my musimy, że tak powiem, zaakceptować to. No, ja na przykład nie wyobrażam sobie czegoś takiego, żeby czy Słowak, czy jakaś inna narodowość, która na przykład zmieniła kraj i przyjechała sobie do Polski i nagle ma pretensje na przykład do polskich po prostu osób o to, że w większości są to strony w języku polskim, ale dlaczego? No sorry, no to jest kraj, tak? Ty zmieniałeś, ty chciałeś zmienić, chciałeś po prostu przyjechać, chcesz pracować, ułożyć sobie życie, czy nawet, czy dorobić, a później na przykład wrócić do swojego państwa. No słuchajcie, no tu jest po prostu tak, <laughs> tu jest Szwecja. I nawet to, że mówię, możemy znać język angielski, ale rzeczy, które są w tym kraju po prostu w środku, no są po szwedzku. No to nie ma nic, że tak powiem, wiecie, zaskakującego, no <laughs> dla mnie oczywiście. To jest moja opinia, oczywiście możecie się z tym nie zgadzać, tak? I tyle, ja tutaj swoje zdanie po prostu wyrażam i tyle. Więc tak to wygląda tutaj, słuchajcie, od środka. Więc możecie sobie, oczywiście mówię, tak jak mówiłam, możecie sobie kombinować, możecie sobie wchodzić, możecie sobie pisać, dzwonić. Jeżeli znacie język angielski, możecie w ten sposób kombinować. Ale mówię, ja nie obiecuję, nie wiem, ja w ten sposób nie robiłam, w ten sposób nie szukałam pracy, więc nie mam pojęcia, czy po prostu tutaj tak znajdziecie. No. Co jest ważne, słuchajcie, co jest ważne, żeby posiadać, zmieniając w ogóle kraj. Ja już tutaj nie mówię o Szwecji, tylko ogólnie, tak. No to po pierwsze, no to jest język szwedzki albo angielski. Po drugie, jest to język, słuchajcie, język. Po trzecie, to jest najważniejsze, żeby tutaj w tym kraju móc się poruszać. Szwedzki albo angielski. To są dwa podstawowe języki, w których tutaj się poruszamy wszędzie. Kolejną po prostu rzeczą, która jest ważna, no to musimy mieć prawo jazdy. To jest niezbędne w tych, bym powiedziała, czasach. <laughs> O tak. Kolejną rzeczą, no to są dokumenty, tak, które posiadamy, jakieś kwalifikacje, umiejętności, zawody i tak dalej. Jeżeli mamy jakieś papiery, to jest dodatkowym atutem tutaj dla takiego pracodawcy oczywiście. Nawet z innego kraju, jeżeli mamy jakieś właśnie rzeczy i tak dalej, no to już to są plusy, słuchajcie, to są plusy. Więc ja Wam życzę wszystkiego po prostu tak pozytywnego, cierpliwości przede wszystkim i powodzenia Wam życzę, żebyście znaleźli, jeżeli już macie to w planach i chcecie zmienić czy kraj, czy tutaj nawet przyjechać. Ja Wam mówię, jak tutaj jest po prostu. I to nie jest nic dziwnego. Mówię swoją po prostu godność, dumę narodową. Nawet jeżeli jesteśmy Polakami, powinniśmy schować ją po prostu głęboko w kieszeń i no niestety tak jest. Tak jest. <laughs> To jest Szwecja. Tak jak inne kraje są, czy Niemcy, czy no Anglia, no to angielski mamy, ale no inne, tak? Więc powodzenia Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego na każdy dzień roku i oby on był owocny, oby po prostu był lepszy, żebyśmy my byli lepsi tak dla siebie, dla świata, dla innych. Tego Wam życzę na każdy dzień. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie. Cześć!